Siemanko zombiaczki, z tej strony Adam i witam was w kolejnym odcinku z gry Dying Light. Dzisiaj lecimy sobie kolejne zadanie poboczne, a mianowicie trujące zioła sobie zrobimy. Potrzebuję to jadu, żeby zatruć ostrze. Roślina jest łatwo rozpoznawalna. Fioletowe kwiaty na długich łodygach. Rośnie w rowach w zachodniej części dzielnicy, czasami wzdłuż strumieni. Oczywiście oferuję nagrodę każdemu, kto mi je dostarczy. Musa. No to my już sobie śledzimy. W międzyczasie mm, sobie spojrzałem tutaj na mapkę. Zaraz wam pokażę. Mm, tutaj. I takie najbliższe zatrute zioła to są tutaj. Tutaj. A później mogę ewentualnie tutaj gdzieś poszukać, ale na razie sobie tu poszukamy. Więc zaznaczyłem na mapie, no i lecimy na nasze zombie, zombie plombi. Trochę powspinamy się, trochę tutaj i lecimy. Uuu. Dobra. Skrótem Asteringsie pod górkę. Jakaś dziwna pogoda się tutaj zrobiła. Kogoś tu słyszę. O patrz, idzie tu jeden. No nawet po górach chodzą. Myślałem, że po górach nie chodzą. My tutaj sobie jakoś zejdziemy. Cyk, cyk. Tutaj nie widzę. O, tu możemy spaść nieprzyjemnie. No nie chciałbym spaść. O, tutaj. No dobra, tu będziemy musieli przebiec kawałek. Chyba że sobie tędy pójdziemy. W ogóle muszę zobaczyć, jakie ja mam tutaj. Tutaj są gwiazdki. Tutaj mam tasa rzeźnika sto trzydzieści cztery, sto pięćdziesiąt siedem. No maczeta korka to... W... O, już mnie przyuważyli, no. Spokojnie, my sobie powspinamy się. Te zwykłe nie potrafią się wspinać. To my sobie pójdziemy tutaj. Kurde, się przestraszyłem. Hałasu narobiłem, no to już wiadomo, że biegnie. O, już jest viral.
O, i się spali. Czekajcie, czyżby się wiral spalił? Nie. Dobra, dostał stasaka. Ta już nie przeżyje. Ci tutaj nic nie zrobią. Muszę uważać, bo my tutaj piku miku i sobie sami zrobiliśmy problemik. No dobra. Tutaj ktoś kogoś żar. Ale pięknie dostał z buta. Tu jest policyjny samochodzik, niestety pusty. Ui! Skaczemy. Pyk, pyk, schodami na dół. Teraz schodami do góry. Dobra. Pyk. sto dwadzieścia osiem metrów. Dobra, czyli niedługo powinniśmy być. sto piętnaście. Muszę uważać, bo tutaj te, te zombiaczki się wszędzie czają. Już ją słyszę nawet. O. No, to jest wiral, ale spokojnie. Wiral my uwielbiamy. No chodź. No chodź, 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 chodź. No tak. I to mi się podoba. Kopniak. Tutaj coś leży, czy... Wydaje mi się. dziewięćdziesiąt metrów. No dobra, to gdzieś tutaj będzie za chwilę. Sznurek. Muszę uważać tutaj, nie hałasować za bardzo. Tutaj gdzieś muszą rosnąć te zioła. Kurde, co to wybuchło? Ja pierniczę. O, mamy, mamy tą roślinkę. Dobra. No. Dwa wirale. Tańcowały dwa wirale. No. No. Kurde. Się tutaj spalę niepotrzebnie. Muszę uważać na te wirale.
Dobra, uuu, ten tu capoeirę tańczy. Ach. No kurde. No te wirale. Dobra, główka poleciała. Dobra, od... Dobra. Tej już też tu nie ma. No giń! Kurczę, molek. No dobra. O, tu mamy tu papieroski. I tu mamy pierwszy krzak. A to był dopiero pierwszy. Dobra, tu mamy drugi. Tu mamy trzeci. Jeszcze gdzieś tutaj rośnie jakiś fioletowy kwiatek. Jak nie, to my mieliśmy tam kolejną lokalizację. Na razie mamy trzy z dziesięciu. Oj, tam już idą następne potworki. Ja sobie jeszcze tutaj zobaczę. Nie, tu chyba już nic nie będzie. Będziemy musieli wziąć następną. Oj, wiral biegnie. Dobra, podcięcie też bardzo dobrze działa. Ale tutaj już więcej tych fioletowych kwiatków nie widzę. I tu ich pewnie więcej nie ma. Dobra, bierzemy drugą lokalizację. Jest niedaleko, bo jest tutaj. Więc lecimy. No muszę tych załatwić. O, tam rośnie, widzę. Roślinka. Nawet dwie widzę. No chodźcie. A jeszcze mnie...
No giń ty gnido. Słabą mam tą broń, no ale na razie musi starczyć. Czekajcie, tutaj jest fioletowy. Czwarty. To jest kwiatek. Tutaj mamy kolejny. Piąty. O, tutaj jest ich nawet. A co to jest? A co tutaj się stało? A co teraz się wydarzyło w ogóle? Ej, no nie, no to, to, to jak... Ja nie wiem, dobra, to jeszcze raz, gdzie my tutaj mieliśmy? Tu mamy ten punkt. No dobra, no bez sensu jakoś nas kurczę zrzuciło. Popatrzmy sobie, dobra, tutaj jest. Dobrze. Poradziliśmy sobie na wślizgu z nią. Tutaj mamy łodyżkę. Biegnie. To jeszcze raz. No jeszcze tego trzeba by było gwiazdkami. Pobiegnie kolejny wiral. Dobra, temu główka szybko odpadła. Kurde. Ile mam? trzydzieści pięć. Muszę się trochę zreperować. Dobra, teraz mu główka odpadła. No giń, szmato. Szmatławcu ty. Dobra. Teraz mogę się zająć, kurczę. O co tutaj chodzi? Dobra, czy tu jeszcze jakąś roślinkę ominąłem? O, pewnie, że ma są. To jest ósma. Kurde, znowu dwa wirale.
Czekajcie, bo tu jeszcze dwa są. Kurde no. No chodź, chodź, chodź. O kurde. No co tu ich tyle? Temu główka poszła. Dobra. Kurde no, chodź tutaj. No w końcu. Papieroski. I daj, dajcie tą ostatnią roślinkę. No i mamy to, dobra. Teraz musimy zanieść to, dostać zioła. No, kawałek mamy. Hałasy tutaj. trzysta metrów. Dobra, tutaj widzę, że jesteśmy w na, niedaleko centrali. <laughs> Można tak powiedzieć. Dobra, my musimy teraz w ogóle gdzie z tym iść, a zanieść to części metalowe. No dobra, muszę tutaj ich trochę powymijać. Dobra, tego zdjąłem. Zaraz go jeszcze zdejmiemy. No chodź, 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 chodź.
Dobra. Zdjęty. Ui. Hop. Tutaj mogę iść w sumie górą. No tak jak przyszedłem. Mam nadzieję, że się... Że się... No, wspinaj się, dziadu. Dobra, my sobie tu zejdziemy i już jesteśmy. Praktycznie. A kuku. Derererere. Berek, gonisz. I my cyk. Hop. No i pięknie. Gdzie on tutaj siedzi? Tu jesteś. Masz musa.
Masz mój tojad. Dobrze. Zakładam, że łatwo nie było. Mam coś dla ciebie. Zasłużyłeś sobie.
O! Zdobyliśmy punkty umiejętności. To sobie jeszcze odblokujemy. Dzięki. No i już. Spójrzmy sobie. Punkty właśnie umiejętności mamy. Przetrwania. I co my tutaj możemy sobie wziąć? Atak kamuflażu. Okej. Mam kotwiczkę. Mam kotwiczkę w końcu. Chyba mogę ją wziąć. Tak. Skrytce w dolnym schronieniu lub możesz ją odebrać u kwatermistrza. Naucz się wytwarzać kotwiczki. Jeśli zgubisz swoją kotwiczkę, możesz dostać nową u kwatermistrza. Dobra. Tylko jeszcze muszę... Czy my tu mamy kwatermistrza? Czy my tu mamy kwatermistrza? Muszę zobaczyć na mapie. Czy tu jest kwatermistrz? Nie, tu kwatermistrza nie ma. Tu jest tylko sklep. Ekwipunek. Czy my teraz będziemy mieli tutaj kotwiczkę, czy jeszcze nie? Kable, gwoździe, części, puszka, sznur. Kanka, aha, dobra, toksyczny porost, zapasy domowe, zioła, amunicja.
Apteczka, no tu nie, tu nie mamy. No dobra, to, to tam u kwatermistrza musimy zapamiętać, to weźmiemy sobie na pewno. No bo tutaj jeżeli chodzi karabin, tu też nie ma młotek, nie. Dobra. Dubeltówka nawet jest. No to super, no to następny odcinek za nami, fajnie, w miarę szybko nam poszło z tymi ziołami, troszeczkę tam tych biegaczy, kurde, wykończyliśmy. Mam nadzieję, że się podobało, nie przedłużamy, zostawiamy łapę w górę, subika, no i czekamy już na następny odcinek. Ja już się z wami żegnam tym pięknym widokiem. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!